Dzień dobry Polsko, witamy Was po raz drugi dzisiaj serdecznie. Po raz drugi jesteśmy, w zasadzie jesteśmy w Zduńskiej Woli, chociaż spotkaliśmy Krzysztofa, który mieszka kawałeczek dalej od Zduńskiej Woli. Ja jestem Aleks, a Wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację ECPU Polska Łowcy Pedofili. Krzysztof, jak słyszałeś, ja się przedstawiłem, czyli masz świadomość tego, o czym będzie nasza rozmowa.
Tak, rozumiem.
Dla porządku zapytam się, czy to jest Twój komunikator, Twój profil i Twój komunikator.
Tak, mój profil. Tak, tak.
Czy ktoś tobie się włamywał w ostatnim czasie na ten profil?
Było kilkanaście razy włamania, ale miałem też, to mnie później całkowicie go zablokowali, że w ogóle nic nie mogłem robić.
Tak? Mhm.
Był też zawirusowany.
A obecnie?
Teraz nie jest, bo byłem do Orange tamten, do Facebooka, ten, że jak ktoś się zabłuje, to mam dość przychodzi mi ten.
Mhm. Czyli w ostatnim czasie tylko Ty się logujesz.
Tak, tylko ja.
Czyli dzisiaj tylko Ty się na przykład logowałeś. Dzisiaj, wczoraj.
Tak, dzisiaj, bo dzisiaj nie używałem praktycznie w ogóle telefonu.
Mhm. Ale wczoraj.
Wczoraj bardzo mało.
Mhm. Dobrze. Ale to, co mamy, to dotyczy na pewno... Bo wiesz, są zabezpieczenia na Facebooku, podwójne logowanie, więc to włamywanie nie do końca ci wierzę, ale mniejsza z tym. Krzysztof, korzystając z tego komunikatora, powiedz, co tam robisz?
No to jak znajomy tam odpiszę, to coś odpiszę.
Aha. A kogo masz znajomych? Kto to są ci znajomi?
No to tam różnych ludzi mam.
Aha.
Dużo, dużo jest też dużo osób starszych.
Starszych. A młodszych?
Tak.
Ty masz ile lat, Krzysztof?
Rzadko, bardzo. 38.
38.
48, przepraszam.
48.
Rzadko mam jakieś ten. Dużo, kiedyś mi dużo osób takich nieletnich wysyłało, ale Facebook to zaraz wszystko blokował.
Mhm. A szkoda, że nie ty blokowałeś, tylko Facebook musiał blokować.
To było ten zgłoszone i to Facebook blokował.
Mhm. Czyli co, nie korespondujesz z małoletnimi?
Nie, raz tylko chyba raz, bo tam ktoś pisał, ale później to blokowałem i tu więcej już nie pisałem z nikim.
Krzysztof, twoja rozmowa, która rozpoczęła się o godzinie 15:29 jakiś czas temu, kilkanaście dni temu. Kto ją rozpoczyna? Na szaro jesteś ty.
Ja, witaj.
Ty rozpoczynasz, tak?
Tak.
Co odpowiada tobie, ile ta osoba, którą ty zaczepiłeś, ile ma lat?
Ile ma lat? Ile ma lat?
Ile napisał?
13.
I co zrobiłeś z tą rozmową? Zablokowałeś?
Nie.
Nie. Dobrze. Krzysiu, przekładam tą kartkę. Biorę kolejną. To jest rozmowa niedziela 8:47. Kto ją rozpoczyna? To, co jest po tej stronie, jest twoje, to jest twoje.
A to jest, tak, tylko że ten profil to już jest stary i ten profil, tak, ale ten nie jest aktywny.
To jest ten sam, który był przed chwilą.
Były trzy.
Dobrze, to jest sprzed pewnego czasu.
On, tak, to ja napisałem hej.
Krzysiu, kto rozpoczyna tą rozmowę? Czyli to rozpocząłeś.
I tak.
Okej, to się zgadza. I teraz sprawdzimy, ta osoba, do której napisałeś hej, ile ma lat? Piszę tobie, ile ma lat.
11.
11. Okej. Przekładam tę kartkę, żeby nie było. Biorę trzecią.
Rozmowa rozpoczęta o 22:41. Kto rozpoczyna rozmowę?
Ja.
Osoba, z którą korespondujesz, pyta się ciebie, ile ma lat. Ty odpowiedziałeś, że ciebie każdy blokuje z uwagi na to, Okej.
11. Tak, dużo, dużo osób mnie blokowało.
I teraz twierdzisz, i to jest twoje konto, czy też nie twoje?
Moje.
Twoje.
Tak.
Ale to konto twierdzi, że to jest nie twoje, nieaktywne.
To jest stare konto, on jest nieaktywny.
Rozumiem. I ktoś ci się na nie włamał pewnie.
Tak, kiedyś się tu włamał, ale to było wszystko poblokowane.
Mhm. Dobra. To teraz powiedz mi, jakim cudem osoba, która się rzekomo włamała na twoje konto, zrobiła tobie zdjęcie nago i wysłała do dziecka? Jak włamywacz, haker, zrobił tobie selfie nago i wysłał do dziecka? Do łazienki ci się ktoś włamał?
Nie.
No to powiedz mi, jak to jest?
Ja to zrobiłem.
Czy nie włamał ci się nikt?
Nie. To jest zdjęcie, to było nie zdjęcie. Wcześniej też było na tym, ale to było pousuwane. Tam.
A ja pytam o to konkretnie, tutaj w tym koncie.
Ja to.
To jest komunikator, który przed chwileczką stwierdził, że ktoś ci się włamał.
Tak, z telefonu to było.
Ale stwierdził, że ktoś ci się włamał.
To jest stary Facebook, ten stary profil.
Ale to jest twoje zdjęcie wysłane do 13-latka.
Tak, ale ten stary profil, co był, to był zablokowany.
Wiesz co, nie to jest problemem, czy to jest stary profil, czy świeży. To problemem jest to, że zrobiłeś sobie sam selfie nago i wysłałeś do 13-latka.
Tak, tak, zrobiłem. Tak, zrobiłem te zdjęcie.
Mhm. Czyli...
Ale nigdy się z żadną nie umówiłem i nie spotkałem.
A to do tego wątku dojdziemy za chwileczkę. Do tego wątku dojdziemy za chwileczkę. A podobno często sobie takie zdjęcia robisz. W negliżu. Bardzo często podobno.
Dużo kiedyś do znajomej wysłałem, to miała już 50 parę lat.
Nie, mnie nie interesują panie w wieku 50 paru lat. Kolejne. Czy to jest twoje zdjęcie?
Tak.
I co to zdjęcie przedstawia?
Penisa.
Twojego.
Tak.
We wzwodzie. To wysłałeś do 12-latki.
Tak.
To są zdjęcia. A pamiętasz, o czym piszesz z tymi dziećmi?
Nie pamiętam, jak napisałem.
Nie pamiętasz?
Nie.
To ja ci powiem. Pisałeś między innymi takie rzeczy, że zaczepiała ciebie córka znajomych i chce się z tobą umówić, a ma 14 lat.
Tak.
Zgadza się?
Tak. Ale to tamto całkowicie skończyłem.
A do 11-latki napisałeś coś, aha, czyli co, miałeś jakąś relację intymną z 14-latką?
Nie, nie, nie.
To bo mówisz, że skończyłeś.
Nie, nie, to nie było. Próbowała, ale nie zgadzałem się na nic.
Mhm.
Później wyjechali i od tamtego czasu kontakt urwany i nie chcę, żeby do mnie pisała.
Rozumiem. A dlaczego próbujesz stosować tak zwaną korupcję seksualną wobec osób małoletnich? Proponujesz tak, że jak dziecko tobie wyśle swoje nagie zdjęcie, jeżeli dziecko wyśle tobie nagie zdjęcie, to ty proponujesz, że kupisz dziecku doładowanie do telefonu.
Nie, tego nie pisałem. Nie, tego, ten. Można zobaczyć.
Aha, czyli ten... Bardzo proszę. To są wybrane cytaty z ciebie, Krzysztof.
Nie, nie, nie.
Czy nie przypominasz sobie?
Tego sobie nie przypominam.
Dobrze. Krzysztof, powiem tobie w ten sposób.
Bo nie do końca ci wierzę. Ale wiemy już, bo to ustaliliśmy na wszelką wątpliwość, że wysłałeś swoje nagie zdjęcia do dzieci.
Tak.
To nie ulega wątpliwości. Wiemy, że próbowałeś je korumpować poprzez zakup doładowania, zakup bielizny koronkowej.
Nie, tego nie pamiętam.
To ja tobie za chwileczkę to przypomnę. W zasadzie nie jak ktoś inny, ale o tym będzie za sekundę. Masz świadomość tego, bo ty nie byłeś karany, nie? Ty byłeś spokojny chłop.
Słuchaj, nie jestem karany.
No właśnie. A wiesz, że to, co robiłeś, czyli wysłanie takich rzeczy i pisanie takich rzeczy do dzieci, to jest przestępstwo?
Tak, słyszałem gdzieś.
Słyszałeś?
Tak, słyszałem.
No to dzisiaj mówię ci to prosto w twarz. Krzysztofie, w związku z tym, że twoje działania, wysłanie nagich zdjęć, wysłanie filmów porno, namawianie dzieci do robienia sobie nagich zdjęć, próba korupcji seksualnej, czyli gratyfikacji w zamian za ich nagie zdjęcia, to jest przestępstwo opisane w artykule 200 kodeksu karnego. Przestępstwo pedofilii.
Nigdy nie czytałem kodeksu.
No to już teraz wiesz. Nieznajomość prawa nie zwalnia ciebie z odpowiedzialności.
Wiem.
To jest taka stara rzymska maksyma. W związku z tym faktem, że zachodzi wobec ciebie uzasadnione podejrzenie popełnienia przez ciebie przestępstwa z artykułu 200, naszym obowiązkiem jako Fundacji ECPU Polska
Jestem aresztowany?
było powiadomienie Komendy Powiatowej Policji w Zduńskiej Woli. Jak widzisz, na miejscu są obecni w tym momencie już funkcjonariusze policji. Oddajemy ciebie do dyspozycji policjantów.
ECPU. Mamo, proszę, zawsze bądź obok mnie. Tato, bądź mą tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca, bo twój czas już policzony, grupa cię namierza. Zawsze bądź obok mnie. Tato, bądź mą tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca, bo twój czas już policzony, grupa cię namierza. ECPU, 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 ECPU. Mamo, proszę, zawsze bądź obok mnie. Tato, bądź mą tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca, bo twój czas już policzony, grupa cię namierza. Zawsze bądź obok mnie. Tato, bądź mą tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca, bo twój czas już policzony, grupa cię namierza.
Zawsze bądź obok mnie. Tato, tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca. Morderca.
ECPU, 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 ECPU.
ECPU, ECPU. Mamo, proszę, zawsze bądź obok mnie. Tato, bądź mą tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca, bo twój czas już policzony, grupa cię namierza. Zawsze bądź obok mnie. Tato, bądź mą tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca, bo twój czas już policzony, grupa cię namierza. ECPU, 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 ECPU. Mamo, proszę, zawsze bądź obok mnie. Tato, bądź mą tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca, bo twój czas już policzony, grupa cię namierza. Zawsze bądź obok mnie. Tato, bądź mą tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca, bo twój czas już policzony, grupa cię namierza.
Zawsze bądź obok mnie. Tato, tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca, bo pedofil to morderca. Morderca.